Przechowywanie towaru to podstawowa potrzeba każdego producenta i dystrybutora. Przestrzeni jednak nie można rozciągać jak z gumy, a towaru czasem jest więcej, a czasem mniej, w zależności od pików rynkowych, sezonowości biznesu i okazji, z których mógłbyś chcieć skorzystać. Większość przedsiębiorców musi przepłacać za niewykorzystaną powierzchnię oraz wynajmować przestrzenie powyżej swoich aktualnych potrzeb. To wszystko jest obarczone dużym ryzykiem związanym z podpisywaniem wieloletnich i często niekorzystnych umów. To jednak i tak nie rozwiązuje wszystkich potrzeb, jak na przykład transport spowolniony na granicy ze zmienioną trasą i harmonogramem, albo dodatkowa przestrzeń do przeładunku towarów na standardowej dostawie. A może po prostu się nie mieścisz w stale wynajmowanych przestrzeniach, rzecz jasna. W For Logistic wynajmiesz przestrzeń tylko na potrzebny czas. Rezerwacji możesz dokonać online, wybierając lokalizację, definiując wielkość potrzebnej przestrzeni i termin. Razem z opłatą zaakceptujesz umowę online i potwierdzisz rezerwację. Będziemy pilnować, by wynajęta przestrzeń spełniła Twoje oczekiwania. Sprawdzimy każdy obiekt pod względem technicznym, prawnym oraz wizualnym. Korzystaj z przestrzeni na Twoich zasadach, tylko wtedy, kiedy chcesz i naprawdę potrzebujesz. Wejdź na for logistic kropka com i wynajmij magazyn już teraz.